Mecz był taki na, na poprawienie nastrojów po, po, po bardzo słabym roku. Udało się poprawić troszkę, troszkę tę te, te atmosferę wokół kadry?
Zobaczymy. No, wszystko weryfikują mecze, mecze barażowe. No niestety zepsuliśmy sobie tyle, że mecz towarzyski z Łotwą, z rywalem na poziomie Estonii, no, no nie, nie spowoduje chyba otwarcia szampanów i, i wielkich tańców na ulicach miast polskich, bo, bo nie o to chodziło w tych eliminacjach. Jest, jest więcej znaków zapytania niż chyba rzeczy, które mamy wyjaśnionych, ale do tego, do barażu jeszcze naprawdę bardzo daleka droga. Jest tyle niewiadomych, tyle znaków zapytania i tyle się może wydarzyć, że ciężko w tej chwili dywagować. Jeżeli to by był ten moment na baraże, chociażby z Ukrainą, to to mamy, Houston, mamy problem.
Jeśli chodzi o pozytywy dzisiejszego meczu, Nikola Zalewski, może coś jeszcze?
Tradycyjnie, tradycyjnie Nikola Zalewski. E, przepiękna bramka Roberta Lewandowskiego i uśmiechnięty kapitan, którego dawno, da, dawno, dawno nie widziałem uśmiechniętego na meczu kadry. E, Nikola na pewno, dobra pierwsza połowa Przemka Frankowskiego. Zawiódł mnie troszkę środek pola, bo spodziewałem się więcej dzisiaj po Damianie Szymańskim, po Jakubie Piotrowskim. Dobry początek Sebastiana Szymańskiego, ale, ale po raz kolejny powtórzę. Naszym rywalem dzisiaj była Łotwa, która zajęła ostatnie miejsce w grupie. Spodziewałem się większej liczby dobrych momentów reprezentacji Polski, a, a tego dostaliśmy za mało. No pewnie sytuacja, atmosfera miała wpływ na to, na jak, jak pewni siebie czuli się dzisiaj nasi reprezentanci, natomiast szału nie ma.
W barażach Estonia będzie porównywalnym pewnie rywalem do, do Łotwy. Tak pan myśli, że, że, że też będziemy oglądać podobne widowisko jak dzisiaj?
No mam nadzieję, że lepsze. Wynik, wynik będzie najistotniejszy. Tutaj, tutaj poziom gry z Estonią ma, ma pewnie w kontekście meczu z Ukrainą, Walią, Islandią albo Finlandią drugo, drugorzędne znaczenie. No za wszelką cenę chcielibyśmy być w dużym turnieju, bo tam jest miejsce reprezentacji Polski z takimi piłkarzami jak Lewandowski czy Zieliński, czy chociażby Szczęsny lub Bułka, który pokazał się zadziwiająco często w dzisiejszej drugiej połowie meczu. No, no szkoda by było, gdyby Polacy nie zagrali na Euro, bo, bo sami sobie napakowaliśmy tyle problemów w głowę i na boisku, że, że to niewiarygodne, jak, jak można było zepsuć coś, co na papierze wydawało się bardzo pewne, ale papier przyjmie wszystko.
Widać powoli rękę Michała Probierza w tej, w tej reprezentacji?
Ja mam nadzieję, że będzie widać w meczach barażowych szczęście Michała Probierza, bo, bo to szczęście selekcjonerowi jest bardzo potrzebne przy bardzo ograniczonym wyborze reprezentantów jednak. No, z sześciu pierwszych polskich drużyn ligowych gra tam tylko sześciu polskich obrońców. Do tego ci, którzy są za granicą, albo kontuzja, albo duża, duża liczba absencji z powodu braku miejsca w podstawowym składzie, no te miejsca są ograniczone. Zastanówmy się, czy my idziemy w dobrą stronę, czy, czy nie zawężamy zbytnio tego, z kogo selekcjoner reprezentacji może wybierać. Jak wygląda w ogóle polska piłka klubowa? No bo to jest baza polskiej reprezentacji. Nie każdy, kto wyjeżdża, ma miejsce w składzie, a musimy mieć z kogo wybierać. Czy reprezentacja młodzieżowa? Mam nadzieję, że tak, że takie, tacy piłkarze jak Peda czy Mosór to jest coś, co więcej widzi selekcjoner Probierz niż my, nie na, nie na co dzień oglądający tego, tego piłkarza, bo, bo Mosór e, markę ma wyrobioną w polskiej lidze.
Jest problem, jest problem, ale do marca miejmy nadzieję, bo wszyscy na to liczą, że Polacy będą wiodącymi postaciami w swoich klubach, a to jest, to jest absolutny klucz i baza do tego, żebyśmy mogli o czymś marzyć. Patrząc na Ukraińców w meczu z Włochami, na razie średnio to widzę, ale, ale niech Michał Probierz będzie szczęśliwym selekcjonerem.